Serio?
Elo?
Co ty robisz?
Nie wiem, radź se. Leksio, nie! Dobra, sam se wejdę.
Podaj rękę, podaj rękę, spadam! Spadam! Spadłem! Podaj rękę, podaj rękę, czemu wy tak wysoko jesteście?
Gdzie on jest?
Podaj rękę, podaj, proszę, proszę, podaj mi tą rękę, podaj mi rękę.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Trzymam się, dawaj.
Dobra, jestem.
Nie spadaj.
Dawaj, dawaj!
Nie, nie spadam.
Poczekajcie!
Ja bym spadł. Co ty robisz? Dobra, mam staminę.
Kurwa! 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 Nie!
Jestem, jestem, jestem.
Dobra. To nie... Nie żyjesz? Żyjesz.
Masz marchewkę!
Ty kurwo! Ty zdradziecka kurwo!
Gdzie jest marchewka?
Ty kurwa jebana.
Pchaj go, pchaj go, pchaj go.
Ty szmato pierdolona.
Świecie, byście spadli obydwoje.
W świecie się jest, a nie bywa.
Pchaj go. Nie!
<laughs> I tak się złapie. O kurwa. Dobra, idziemy.
Ej, poczekajcie na mnie!
<laughs> Nie, to słyszę, to ja pierdolę.
<laughs> Tak!
Spadł?
Kto się wyjebał?
Tak!
Kto się wyjebał?
Tak!
No to żeś jedną. Dawaj, leć.
Trzy z rzędu? No i chuj.
A tam kolejna walizka.
Czekaj, czy doskoczę do tej liny? Doskoczę do tej liny?
Nie wiem.
Patrz i się ucz.
A ja bym chciał ten bagaż tam.
Ej, kolejna walizka, kolejna walizka.
Tutaj jestem! Pomocy! Ambulans!
Gdzie? Idź nakarm Krzyśka.
Jakbym miał... Tu jest marchewka lecząca. Czekaj. Nie, to jest mandragora. Nie, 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 nie żyję.
Debilu! Nie żyję, nie żyję.
Kurwa, co jest?
Spanko.
Żyje, ale Krzychu nie żyje. No trafiłem!
Co jest?
Krzychu nie żyje, bo zemdlałem.
Ej, bo Leksio trzeba...
Weź mnie nakarm tą mandragorą.
Ja pierdolę, ten śmieć się nie leczy.
Czekaj, cicho, cicho, cicho.
Chcę się ogólnie, chcesz zobaczyć mój pasek, stary? Coś wyślę ci mój pasek, jak to wygląda.
Dobra. Ja idę coś plecak.
Zostałem, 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 zostałem. Wstałem?
Ej.
Ogólnie tak wygląda mój pasek, co nie?
Myślałem, że wiatr jest.
Dobra, wstałem. Żyję.
Oho, Leksio coś wysłał. Aha. Poczekaj, co to jest?
No śpi, kurwa. <laughs> Czekaj, trzeba się obudzić, trzeba czekać. <laughs>
On musi się obudzić?
Tak.
To on żyje!
Wstawaj do wody go wpierdolę, kurwa.
To on żyje jeszcze.
Tak, tak, tak.
O, dobrze.
<laughs>
A ja... Dobra, to przynajmniej tyle.
Wstawaj, kurwa.
A nie, on traci ten efekt, on traci ten efekt snu, nic mu nie...
Ale tracę... Weź mnie na bary, bo ja umieram przy okazji.
Aha, dobra, dobra.
A zobacz, czy tą mandragorą możesz mnie wyleczyć.
Zamknij łeb! Po cichu, na kucaka.
Eurobis. Kurwo! Eurobis. Eurobis. Eurobis.
Kemps!
Bis.
Kemps!
Bis. Biseks, kurwa.
Kemps!
Eurobis.
Euro, bis.
Eurobis.
Kurwa. Kemps!
Keps, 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 keps.
A!
Keps.
A, on biegnie!
Euro, bis!
Keps.
On biegnie!
Eurobis. Eurobis.
Eurobis!
Eurobis. Bis.
Kemp!
Eurobis.
Kemp!
O kurwa!
Wow!
Eurobis. Eurobis. Eurobis.
Euro, bis.
Eurobis. Eurobis.
Ej, za tobą, za tobą! Kurwa. Może?
Up dog!
Updog!
Up dog!
Updog!
Up dog! Up.
Kemps! Kemps!
Eurobis!
Up dog!
Kemps!
Eurobis!
<laughs> Up dog!
Eurobis!
Kemps!
Eurobis!
Up dog!
Kemps! A, czemu ja cooldown?
Eurobis!
Up dog!
Up dog, up dog, up dog! Tam. No też sobie tak mogę stać, kurwa. O co tam?
E!
Up dog! Up dog! Up dog!
Updog!
Up dog! Up dog! Up dog! Kurwa!
Dog!
Kurwa!
Teleportana. Teleportana. O. Ja jestem, ja jestem.
A ja nie wpadłem, ja nie wpadłem, weź kurwa zejdź tutaj.
Teleportana.
Eurobis!
Celeportana.
No nie pierdol.
Eurobis!
Celeportana. Celeportana. Celeportana.
Elo.
Celeportana. Kurwa. Celeportana. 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 Teleportana. Teleportana. Jestem! O!